Hej, hej. Nurkowanie numer sześćdziesiąt sześć. I dzień sześćdziesiąty szósty. Nie wiem, czemu tak ta kamerka mryga, ale tamto jezioro to Olecko Małe. czterdzieści pięć metrów maksymalna głębokość. Ja będę tutaj maksymalnie, o tutaj, maksymalnie na piętnaście, na piętnastu metrach. Jezioro czyste. Tak wygląda. Chociaż dno ciemne, ale czyściutkie. Nie gadamy, nurkujemy.
Dzień sześćdziesiąty szósty. Nurkowanie sześćdziesiąt siedem. Jezioro Olecko Małe, miejscowość Wieliczki. Województwo warmińsko-mazurskie. Wędkarze właśnie spływają. Cyk. Będziemy nurkować na około dziesięć metrów. I do roboty. Witam z zaśnieżonego Świętajna. Dzień sześćdziesiąty dziewiąty. Nurkowanie sześćdziesiąt osiem. Jezioro Świętajno. Województwo warmińsko-mazurskie. Głębokość trzydzieści osiem metrów max. My na taką nie popłyniemy. No i co? Nurkujemy.
Dzień sześćdziesiąty dziewiąty. Nurkowanie sześćdziesiąt dziewięć. Jeziorko Dworackie, miejscowość Świętajno, województwo warmińsko-mazurskie. Czyste jezioro. Ostatnio każde czyste się trafia. Super nurkowania wychodzą. Chyba jedziemy z koksem. Zimno jak nie wiem, bo śnieg leży. <laughs> Ale jest okej. Jedziemy.